Gościem porannej rozmowy Radia Opole jest Przemysław Rzodkiewicz, główny inspektor jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, jak często zdarza się, że inspekcja zakazuje wwozu na teren naszego kraju jakiejś żywności pochodzącej z zagranicy?
Zgadza się to, zdarza się to bardzo często. Takich decyzji w ciągu roku wydajemy zazwyczaj ponad trzysta, także niemal każdego dnia otrzymujemy informację, że na którymś z przejść granicznych albo w którymś z oddziałów celnych decyzja o zakazie wprowadzenia do obrotu została wydana.
No, trzysta w skali roku to rzeczywiście jest sporo, ale co jest najczęściej powodem takiego zakazu wjazdu?
Powody są bardzo różne. Nasza inspekcja kontroluje artykuły rolno-spożywcze w zakresie jakości handlowej. Mamy kilka inspekcji w naszym kraju: inspekcja weterynaryjna, inspekcja sanitarna, dbają o to, aby produkt był zdrowy, czyli sprawdzają te parametry, które mogą być szkodliwe dla zdrowia konsumenta, dla zdrowia człowieka. Nasza inspekcja skupia się na parametrach jakościowych, które są określone w przepisach Unii Europejskiej lub też zawarte w specyfikacji produktu. Innymi słowy, sprawdzamy, czy ten towar, który jest do nas importowany, czy on jest zgodny ze specyfikacją, z tym, co zostało zadeklarowane, czyli czy jakość, czy gatunek mięsa, przetworów, owoców jest zgodny z tym, który został zadeklarowany, czy klasa jest odpowiednia, czy są wszystkie elementy oznakowania, które są wymaga-, wymaga-, wymagane w przepisach polskich oraz unijnych. I nasze decyzje często związane są z nieodpowiednim znakowaniem, brakiem informacji, które są obowiązkowe na żywności, ale zdarza się również, że mamy do czynienia z towarem zepsutym, towarem zawierającym szkodniki, jak również z nieprawidłowymi parametrami laboratoryjnymi, takimi jak na przykład obecność niezadeklarowanego G M O, pozostałości pleśni i tym podobne.
To praca takiego inspektora no, do komfortowych nie należy, bo musi się stykać czasami od czasu do czasu właśnie z taką żywnością. No, jak mówi pan, zepsute mięso, no to oczyma wyobraźni człowiek widzi, a nawet czuje, prawda, zapach, który towarzyszy takiemu mięsu.
Ale mówimy, drodzy Państwo, o bezpieczeństwie żywnościowym, o ochronie naszych konsumentów, ale też ochronie uczciwej konkurencji, no bo to jest bardzo ważny element. Rynek rolno-spożywczy jest rynkiem otwartym, gdzie mamy zasady wolnego handlu, ale z drugiej strony one się muszą realizować w warunkach tych samych dla wszystkich. Ja często porównuję naszą inspekcję do sędziego na boisku piłkarskim. Tymi, którzy konkurują na tym boisku, są producenci artykułów rolno-spożywczych, handlowcy, importerzy, ale oni muszą przestrzegać pewnych zasad po to, abyśmy my jako konsumenci, jako widzowie tego widowiska mieli z niego satysfakcję, bo przecież żywność to jest coś, co nie tylko ma dostarczyć nam podstawowe zasoby energetyczne, ale żywność to jest spotkanie z osobami, które są dla nas ważne, z osobami, które są bliskie. To jest, to jest spotkanie na randce, to jest spotkanie z przyjaciółmi, towarzyszy to wydarzeniom rodzinnym, takim jak śluby, wesela, urodziny. Więc my żywność chcemy przeżywać też społecznie, kulturowo, jako taki element, który daje nam radość. Chcemy się w niej smakować. Jak jedziemy gdzieś na wycieczkę w inny, w inny rejon kraju, chcemy spróbować tych produktów, które są produktami lokalnymi, które możemy zasmakować dokładnie w tym miejscu. Więc żywność ma swoją wartość, nie tylko tą wartość odżywczą i nie tylko wartość zdrowotną, ale jest za nią pewna historia. My sprawdzamy, czy te historie są prawdziwe.
No właśnie, ale jest takie przekonanie, że w Unii Europejskiej normy produkcji są tak ścisłe, że no właściwie nie zdarza się tutaj żywność złej jakości. To prawda? Czy to legenda?
Zgadza się to, że normy, jeżeli chodzi o wytwarzanie żywności w Unii Europejskiej, należą do najsurowszych na świecie. Unia Europejska i żywność unijna ma bardzo wysoką markę na świecie i produkty europejskie cieszą się dużym zaufaniem konsumentów. Mitem jest to, że żywność nie ulega zepsuciu. No jest to produkt biologiczny, on podlega naturalnym przemianom. Na naszych produktach możemy znaleźć daty, takie jak data minimalnej trwałości, termin przydatności do spożycia. Wraz z upływem tych terminów, w przypadku terminu przydatności do spożycia, ta żywność może stać się niebezpieczna, bo zachodzą w niej procesy mikrobiologiczne, które mogą po prostu prowadzić do zepsucia. W przypadku terminu przydatności, termin, daty minimalnej trwałości, przez ten okres żywność zachowuje wszystkie swoje parametry. Po upływie tego terminu ona się nadaje do spożycia, nam nie zaszkodzi, natomiast może utracić te walory smakowe, może ulec pogorszeniu smak, zapach, może się zmienić struktura tej, tego produktu, który zakupiliśmy. Więc żywność jako produkt biologiczny podlega przemianom biochemicznym, fizykochemicznym, zmienia swoje parametry. I oczywiście każda żywność może się wraz z upływem czasu, czy nieodpowiednio przechowywana, zepsuć. Ale to warto też zwracać uwagę na to, co jest na etykiecie, w jakich warunkach żywność przechowywać, żebyśmy jej nie marnowali. dwudziestego dziewiątego września, nie tak dawno temu, obchodziliśmy właśnie święto poświęcone niemarnowaniu żywności, gdzie przypominaliśmy o tym, żeby sprawdzać te daty, które są na opakowaniach, warunki przechowywania, bo najwięcej żywności marnujemy tak naprawdę u nas w domach.
Ale to też jest tak, że czasami jak jest dzień lub dwa dni po terminie zapisanym na opakowaniu, to nie, to, to nie oznacza, że trzeba to wyrzucić do kosza, bo, bo często ta, ta żywność nadaje się do konsumpcji jeszcze.
Tak jak wspomniałem, są dwa rodzaje oznakowań na etykietach żywności. W przypadku daty minimalnej trwałości, po tym terminie ta żywność najczęściej jakby jest bezpieczna. Ona może zacząć tracić swoje pewne walory smakowe, natomiast możemy ją spożyć. Natomiast w przypadku daty minimalnej trwałości, no to wtedy takich produktów nie powinniśmy spożywać, bo no, mogą tam zachodzić procesy, które mogą skutkować szkodą dla naszego zdrowia, zatruciem pokarmowym, którego nikomu nie życzę.
Absolutnie. Na naszych półkach sklepowych jest coraz więcej żywności sprzedawanej jako żywność ekologiczna. Ale co to właściwie znaczy?
Żywność ekologiczna to jest system jakości, który jest godzien naszego zaufania, dlatego że w przypadku żywności ekologicznej producent takiej żywności rezygnuje ze stosowania chemicznych nawozów, chemicznych środków ochrony roślin. Może stosować tylko te tylko te technologie, które są zatwierdzone dla rolnictwa ekologicznego i taki producent podlega surowym kontrolom. Musi prowadzić dokładną dokumentację całego procesu i jest to sprawdzane po pierwsze przez jednostkę certyfikującą, która w imieniu Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych sprawuje taki ciągły nadzór nad producentem. Taka jednostka minimum raz w roku kontroluje producenta, ale w przypadku jakichkolwiek zastrzeżeń, informacji również są prowadzone takie kontrole sprawdzające. Poza tym również nasza inspekcja prowadzi kontrole sprawdzające, weryfikując, czy inspektorzy rolnictwa ekologicznego, którym nadajemy uprawnienia, czy jednostki certyfikujące, które są przez nas upoważnione, realizują swoje zadania zgodnie z przepisami prawa. Także jest podwójna kontrola. To jest system, który wymaga dużego nakładu pracy po stronie rolnika, po stronie przetwórcy. I można powiedzieć, że ten znak zielonego liścia, charakterystyczny liść z gwiazdami, które symbolizują Unię Europejską na opakowaniach, do którego jest dołączony numer jednostki certyfikującej pod znakiem liścia, to jest znak jakości, który oznacza, że ten produkt jest wytwarzany w systemie opartym na zaufaniu, w którym rolnik prowadzi ścisłą dokumentację, która jest kontrolowana przez jednostkę certyfikującą oraz przez inspekcję. Także tej żywności warto ufać. Nie znajdziemy w niej, nie znajdziemy w niej pozostałości pestycydów, pozostałości syntetycznych środków ochrony roślin.
Czyli większy nakład pracy jednym słowem, ale też i wyższa cena przez to.
Zgadza się, zgadza się, ale mamy tutaj tą gwarancję jakości. To liść, euroliść i symbol rolnictwa ekologicznego to nie jest jedyny znak jakości, który możemy znaleźć na produktach spożywczych. Warto również szukać produktów, które są oznakowane logotypem. Produkt polski to jest system, który jest systemem dobrowolnym. On działa troszkę inaczej niż rolnictwo ekologiczne. Tutaj przedsiębiorca oświadcza, że produkt, który wytworzył, pochodzi ze składników pochodzących tylko i wyłącznie z Polski. Może dodać oczywiście przyprawy czy takie składniki, które nie są dostępne na naszym rynku, których nie produkujemy, ale jest określony limit do dwudziestu pięciu procent. Ale te, i ten znak jakby jest przyznawany przez, produ-, przez producenta, nadawany dobrowolnie. Natomiast my w swoich kontrolach go sprawdzamy. To znaczy, jeżeli trafimy w próbce kontrolnej na znak, na produkt oznakowany logotypem produkt polski, to sprawdzamy, czy ten znak został użyty przez producenta w sposób uprawniony, to znaczy sprawdzamy receptury, sprawdzamy faktury, sprawdzamy, czy faktycznie korzysta tylko z surowców, które pochodzą z naszego, z naszego kraju. Warto szukać takich produktów, bo to ma znaczenie nie tylko dlatego, że wspieramy naszą polską gospodarkę, ale To jest bliski dystans, którą żywność przebywa od pola do stołu. Mniejsze koszty transportu, mniejsze koszty logistyki, mniejszy ślad węglowy.
Czyli ekologia w różnych wymiarach, nie tylko tym spożywczym, ale też i transportowym na przykład, prawda?
Zgadza się.
Dbałość o środowisko.
Zgadza się. I są też jakby znaki jakościowe, takie jak Poznaj dobrą żywność. To jest znak, który jest przyznawany decyzją ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Natomiast procedura nadania takiego znaku uwzględnia również weryfikację produktu przez naszą inspekcję. Także jest on skontrolowany, zanim ten znak dostanie. I mamy wreszcie chronione oznaczenia, chronione przepisami, chronione oznaczenie geograficzne, chroniona nazwa pochodzenia, gwarantowana tradycyjna specjalność tutaj w regionie opolskim, Kołocz Śląski.
Czyli regionalne. Panie ministrze, tę część kończymy. Przemysław Rzodkiewicz, główny inspektor jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych, jest gościem porannej rozmowy Radia Opole. Ciąg dalszy tej rozmowy w internecie. Zapraszamy. No właśnie, bo każdy region już dzisiaj chwali się swoimi produktami takimi e, ściśle związanymi, związanymi geograficznie z nim. No pytanie tylko, czy tak można się chwalić bezpodstawnie, czy trzeba mieć na to jakieś certyfikaty potwierdzające, że rzeczywiście to są produkty regionalne, specyficzne dla, dla pewnego określonego obszaru geograficznego.
Tak jak wspomniałem, w przypadku tych trzech oznaczeń, chroniona nazwa pochodzenia, chronione oznaczenie geograficzne i gwarantowana tradycyjna specjalność, to są produkty, które są uregulowane przepisami Unii Europejskiej i muszą być wytwarzane zgodnie ze specyfikacją, która została zatwierdzona przez Komisję Europejską. I podobnie jak w przypadku rolnictwa ekologicznego, taki producent podlega regularnym audytom, więc jest to sprawdzane bardzo wnikliwie przez naszą inspekcję lub przez jednostki certyfikujące. Warto takim produktom ufać. Ale poza tymi, produ- poza tymi produktami, które są oznakowane tymi znakami, które określone są w przepisach Unii Europejskiej, mamy też dziedzictwo kulinarne, które jest nadawane przez urzędy marszałkowskie dla lokalnych producentów, którzy jeszcze może nie produkują na taką skalę, żeby starać się rejestrować swój produkt w Unii Europejskiej, ale również są to produkty warte, warte uwagi, bo mamy bardzo bogatą tradycję kulinarną jako Polska, wiele pięknych, wspaniałych smaków lokalnych i producentów, którzy wkładają swoją, swoje najlepsze serce, swoją najlepszą ideę i swoją pracę, aby tworzyć produkty unikatowe, unikalne, innowacyjne. Warto ich szukać w naszym regionie. Zapewniam Państwa, że Wszędzie są małe masarnie, małe rzeźnie czy mali przetwórcy, którzy produkują świetne soki.
I producenci przy okazji też. Mały test, panie ministrze. A województwo opolskie z jakim produktem regionalnym panu się kojarzy?
Poza wspomnianym kołoczem śląskim, który ma chronione oznaczenie geograficzne, to jeszcze można przytoczyć na przykład karpia.
O to... O,
Już w najbliższych dniach, trzeciego piątego października, odbywa się wojewódzkie, wojewódzkie święto karpia w Niemodlinie.
no, jak co roku właśnie, tak?
Hodowla, hodowla karpia sięga tu na Opolszczyźnie czternastego piętnastego wieku. Także no są to karp jest w ogóle produktem jako ryba bardzo zdrowym, bo zawiera on odpowiedni, odpowiednią ilość kwasów omega trzy, które też są bardzo ważne w naszym diecie, a my w Polsce za mało spożywamy ryb. To nie jest tylko i wyłącznie ryba, którą warto spożyć tradycyjnie przy okazji Wigilii, ale przetwory z karpia, takie jak pasztety. Zdarzyło mi się też kosztować żurku, który był przygotowany z karpia. To są naprawdę unikalne smaki, którymi, których warto poszukać i w rękach dobrego kucharza lub po zaznajomieniu się z tajnikami tego produktu można przygotować dania, które naprawdę zadziwią i zaskoczą naszych, naszych gości. A warto korzystać z, z ryby, bo tak jak wspomniałem, to jest zdrowy produkt, którego jako Polacy za mało spożywamy, a tu na Opolszczyźnie mamy bogatą tradycję.
To prawda i, i czasami można przyrządzić potrawy zupełnie nieoczywiste i zaskakujące. To też jest taka podpowiedź na, na różne okazje towarzyskie. Przemysław Rzodkiewicz, główny inspektor jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych, był gościem porannej rozmowy Radia Opole. Bardzo dziękuję za wizytę.
Dziękuję panie redaktorze, dziękuję państwu.